Witam, ja jestem Rena, a to kolejny odcinek naszych przygód, minecraftowych przygód. Wchodzimy w świat. Teraz gram na normalnym teksturpaku. A to dlatego, że tamten mnie zmęczył. Nie wiedziałam co i jak. Dobrze. Tak więc teraz pójdziemy do tych gór, bo mnie ciekawią. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Wow. Chwila? Tak, gramy na easy. Aj, spadłam. Kurczę, nie wziąłem sobie nic do jedzenia. Ech, trudno. O, owce są. Będzie na łóżko. Jedna wełna. Druga wełna. Wow. Jeszcze jedna. I trzecia wełna. Dobra, że my idziemy dalej. To nie chcę. Kałamarnice mi nie są potrzebne. Wow, ładny wodospad. Gdzie jest słońce? Za niedługo będzie zachodzić. Dobrze. Ja zaraz wrócimy po kilof. Ubijemy tamtą świnkę. Wykopiemy ten węgiel. No, a potem się pomyśli, co dalej. Chodź tu, świnia. Jest. O, jeszcze węgiel. Szybko, szybko, bo nie zdążymy. No, ruchy. To chowamy. Bierzemy kilofy 2. Mięso. To mi nie będzie potrzebne. Okej, lecimy. Po węgiel.
Dobra, najpierw ten. O, przepraszam. Zapomniałam wyłączyć. Okej. I tak go nie używam. To many item. Nie jestem cheater. Cheaterem jest mój brat. No, pójrzesz. Sporo trochę tego węgla. Ale dobrze. Dobra, kamiennym jedziemy. Jest szybciej. O, glina. Przyda się jej trochę. I piasek. Chociaż trochę na szkło. Okej, wracamy. Wrócimy do domu. Przepalimy to i się pomyśli, co dalej. Tu się Oj. Przepali się. O. Hop, hop, hop. Dobrze. Zetniemy jeszcze z dwa drzewka i skończymy na tym odcinek. Niestety ten odcinek również będzie musiał być krótki.
Pytam się. Co to podstucanie? Wy mnie się obrzucasz. Wy mnie się obrzucasz. I to z tych samolotów.
O, przepalaj się szkło. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guzik na moim kanale. Oceniajcie, polecajcie. Na razie.